Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. Słowo o sponsorze. Sponsorem dzisiejszego programu jest firma Radruk, specjalizująca się w personalizacji i sprzedaży strojów sportowych i ubrań roboczych na drukach na wszelkiego rodzaju materiałach tekstylnych, porcelanowych, szkle, aluminium, granicie i wielu innych. W ofercie firma posiada również kubki, poduszki, fotoramki, skrzynki upominkowe, breloki. Nowością jest grawerowanie laserem. Firma Radruk Radosława Wasielewskiego znajduje się w Rybnie przy ulicy Wrzosowej 8. Telefon 507 614 364. Firma Radruk wspiera lokalny sport. A teraz przechodzimy już do bieżących informacji sportowych. Wrablik trzeci w Pradze. W dniach 20-21 sierpnia w Pradze rozegrano kolejny turniej tenisa stołowego z udziałem 8 zawodników. Wśród nich był także grający trener działdowskiego Dekorglassu Jiří Wrablik. W grach eliminacyjnych nasz tenisista wygrał 4 pojedynki i 3 przegrał. To uplasowało naszego zawodnika na trzeciej pozycji i dało awans do półfinału turnieju. W walce półfinałowej po raz drugi w tym turnieju lepszym okazał się Czech Prokopcow. W pojedynku o trzecie miejsce Wrablik okazał się lepszym od Czecha Sirucka i pokonał go po raz drugi w turnieju. W finale spotkało się dwóch Czechów, Konecny i Prokopcow. Wygrał Konecny 3-2, choć w eliminacjach lepszym był Prokopcow, który wygrał 3-0. A teraz przechodzimy do piłki nożnej. Czwarta liga piłkarska. Zwycięstwo Delfina w Pasymiu. Delfin Rybno rozgrywał swój kolejny mecz w rozgrywkach czwartej ligi w Pasymiu z Błękitnymi. Drużyna Radosława Wasielewskiego powalczyła bardzo mocno. Mecz na obcym boisku zawsze należy do trudnych i ten również do takich należał. Już w drugiej minucie Delfin po uderzeniu Mateusza Zielińskiego objął prowadzenie. 7 minut później było już 1-1. Jednak na przerwę Delfin schodził z prowadzeniem. Bramkę na 2-1 strzelił Jakub Słomski. 5 minut po przerwie trzecią bramkę dla Delfina dołożył Mariusz Szatkiewicz. Później niestety drużyna z Pasymia strzeliła 2 gole i zrobiło się niespodziewanie remisowo 3-3. Na szczęście dla Delfina Miłosz Drzewiński dołożył swoje w tym meczu i w 86 minucie strzelił zwycięskiego gola.
Już w środę 26 sierpnia Delfin na własnym boisku podejmować będzie zawsze groźnego Jezioraka Iława o godzinie 17. Natomiast w sobotę 29 sierpnia Delfin zagra w Olsztynku z Olimpią. W tabeli na prowadzeniu czwartej ligi Zatoka Braniewo z 15 punktami. Delfin jest na pozycji czwartej i ma 9 punktów. Pozostajemy w dalszym ciągu przy piłce nożnej, tym razem o lidze okręgowej. Efektowne zwycięstwo Polonii nad Orłem. To był udany występ iłowskiej drużyny w sobotnim meczu z Orłem Janowiec Kościelny. Pierwsze 45 minut meczu upłynęło bez bramek, ale w drugiej odsłonie kibice mieli nie lada ucztę. Padło aż 5 goli, z czego 4 do bramki Orła. Krótko po wznowieniu gry na listę strzelców wpisał się Kacper Ciesielski. Minęło zaledwie 6 dalszych minut meczu i po raz drugi na listę strzelców wpisał się Kacper Ciesielski. W 66 minucie goście zdobyli kontaktową bramkę. Polonia jednak nie odpuszczała i na listę strzelców wpisał się w 72 minucie Jakub Rogowski. Była już 90. minuta gry i sędzia podyktował jedenastkę. Do piłki podszedł niezawodny w takich sytuacjach Maciej Komorowski i rzut karny zamienił na ostatniego gola dla Polonii, co dało efektowne zwycięstwo 4-1. W najbliższą sobotę Polonia wyjeżdża na mecz do Susza. Siatkówka plażowa. Grali o puchar burmistrza naszego miasta. W sobotę 22 sierpnia na boisku siatkówki plażowej w parku Jana Pawła II w Działdowie rozegrano turniej o puchar burmistrza Działdowa. Do udziału zgłosiły się tylko 4 pary, dlatego postanowiono grać systemem każdy z każdym. W wyniku rozegranych 6 pojedynków zwycięstwo odniosła para Jędrzej Arian i Krystian Wojtkiewicz, którzy reprezentowali Olsztyn i Dobre Miasto. Pierwsze 3 pary otrzymały puchary i upominki rzeczowe. Organizatorem turnieju był Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Działdowie. Turniej sędziowali Henryk Przybyszewski i Wiesław Nicgorski. Koszykarki z Działdowa przebywały na Basket Camp. W Centralnym Ośrodku Sportu w Wałczu organizowane są zajęcia dla uzdolnionej młodzieży koszykarskiej. W dniach 15-21 sierpnia odbył się kolejny obóz w ramach 8. turnusu Basket Camp. W zajęciach uczestniczyły 3 zawodniczki z Działdowa: Kinga Kuc, Aleksandra Niedzielska i Michalina Okuniewska. Należą one do kadry województwa warmińsko-mazurskiego w kategorii młodziczek. W trakcie obozu doskonaliły one swoje umiejętności koszykarskie, które będą zapewne przydatne w nowym sezonie 2020-2021, a szczególnie na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży, która odbędzie się w listopadzie. Trenerką kadry wojewódzkiej jest nauczycielka ze szkoły podstawowej nr 3 w Działdowie Iwona Małgorzaciak-Niedzielska.
I raz jeszcze powracamy do piłki nożnej. Piłkarska klasa A. Iskra wygrywa, MKS remisuje, Wel przegrywa. Iskra Narzym postarała się o sporą niespodziankę. W sobotę 22 sierpnia drużyna z Narzymia pokonała na własnym boisku lidera Złotowo, który poniósł pierwszą porażkę w tych rozgrywkach. Gole dla Iskry zdobyli Patryk Szczepański, Michał Rynkowski i Adrian Cieszkowski. Iskra przegrywała 1-2 i dwie bramki zdobyła w ostatnich 5 minutach meczu, co dało jej wygraną 3-2. MKS Działdowo podejmował w sobotę na własnym boisku Zamek Kurzętnik. Zdecydowanym faworytem była drużyna z Działdowa. Już w 14 minucie gola strzelił Szymon Gęsicki, ale więcej bramek już nie zdołali strzelić nasi zawodnicy, choć okazji było sporo. To, czego nie zrobili działdowianie, zrobili goście. W 70. minucie meczu doprowadzili do wyrównania i spotkanie zakończyło się remisem 1-1. Wel Lidzbark grał mecz na wyjeździe i przegrał z LZS-em Frednowy 1-3. Bramkę dla Welu zdobył Dominik Strungowski. W najbliższej kolejce z naszych drużyn grają Wicher Gwieździny MKS Działdowo oraz Wel Lidzbark Iskra Narzym. Ten mecz rozegrany zostanie w niedzielę o godzinie 16. I to już wszystko, drodzy Państwo, jeżeli chodzi o informacje sportowe. Ja na zakończenie przypominam, sponsorem dzisiejszego programu była firma Radruk, specjalizująca się w personalizacji i sprzedaży strojów sportowych i ubrań roboczych, nadrukach na wszelkiego rodzaju materiałach tekstylnych, porcelanowych, szkle, aluminium, granicie i wielu innych. W ofercie firma posiada również kubki, poduszki, fotoramki, skrzynki upominkowe, breloki. Nowością jest grawerowanie laserem. Firma Radruk Radosława Wasielewskiego znajduje się w Rybnie przy ulicy Wrzosowej 8. Telefon 507 614 364. Firma Radruk wspiera lokalny sport. I na dzisiaj to wszystko. Żegnamy się z Państwem tradycyjnym do usłyszenia i do zobaczenia w naszym kolejnym programie.